Dobra, to skończymy robić śniadanko i później pójdziemy po zakupy, bo nie mamy przydatnych rzeczy. Już idę. Dobra, to jedz. Teraz ty. Chodź. Dobra, już idę. A ja mam jajecznicę, a zrobisz coś do picia? Masz? Dawaj. Masz. I ty masz, dobra. Czekaj, doleję nam herbaty. Dobra, tobie też doleję. Chcesz jeszcze? No poproszę. Poprosiłabym. Dobra, teraz idź się już. Dobra, a pójdziemy później na zakupy? No dobrze. A do sklepu z ciuchami, bo jeszcze no i coś kupić do jedzenia, bo jak widzę, to w lodówce nie ma nic przydatnego. A będzie coś na obiad? Tak, będzie, ale to będę musiała jeszcze kupić ziemniaki. No i trochę mięsa. Dobrze, to ja już pójdę, pościelę łóżko i przyjdę do salonu. Dobrze, to idź. Dobrze, a ja idę włączyć telewizję. Cio, piesku, ty chcesz poglądać, to oglądaj. A ja pozmywam jak zwykle.